Pierwszego września w Szkole Podstawowej numer trzynaście odbyła się miejska inauguracja roku szkolnego. Uroczystość zgromadziła uczniów, nauczycieli, rodziców i władze miasta, stając się symbolicznym początkiem nowego etapu w edukacyjnej drodze młodych mieszkańców.
Wyjątkowy czas. pierwszego września rozpoczynamy rok szkolny. Pewnie dla nas dorosłych każdy ma taką sentymentalną podróż w życiu, jak to myśmy takie, e, takie, takie czasy przeżywali, takie otwarcia, taki optymizm. Ja jestem niezmiernie dumny e, jako prezes miasta, że mogę zainaugurować tutaj właśnie rok szkolny dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty w Zielonej Górze. Każdy z nas pewnie wraca do tych swoich wczesnych lat szkolnych. Ja mam też taką możliwość, że pracuję, bo moim zastępcą jest Marek Kamiński, który był moim nauczycielem w dziewiętnastce. Ta historia zatoczyła koło, dlatego mówiłem o tych przyjaźniach i o tych relacjach, które właśnie daje nam szkoła. To nie tylko nauka, to nie tylko pasja, ale przede wszystkim również przyjaźń, przyjaźń, znajomości, to zostaje na całe życie, ale to ważne, bo dzisiaj też również kończymy przede wszystkim poważne modernizacje zielonogórskich szkół, bo na to kładę nacisk. To jest czterdzieści milionów złotych na elewację, na termomodernizację. Budujemy dwie sale gimnastyczne. Przede wszystkim inwestycja w edukację musi być całościowa, od żłobka, przedszkola, szkoły i przede wszystkim współpraca z uniwersytetem. Zielonogórska edukacja jest silna, jest dobra, mamy najlepsze wyniki z matur i moim zadaniem jest przede wszystkim zostawić tutaj młodzież, aby, aby tu się uczyła, tu zakładała firmy i mieszkała w Zielonej Górze.
Jestem szczęśliwa, jestem szczęśliwa. Niedawno rozmawiałam z Państwem o tym, czy pierwszego września rozpoczniemy naukę. Rozpoczęliśmy. Obiecałam, że tak będzie razem z wykonawcą i tak jest. Rozpoczęliśmy. Czekają nas nowe, wspaniałe wyzwania, ale w naszej szkole my te wyzwania uwielbiamy. Uwielbiamy tworzyć, robić coś nowego. Takie mają być nasze dzieci i taka jest nasza szkoła.
Proszę powiedzieć, ilu nowych uczniów powitała Pani w swojej szkole dzisiaj?
Równo stu. Cztery klasy po dwudziestu pięciu uczniów w każdej klasie, setka nowych dzieci i dwa razy tyle, czyli dwustu opiekunów, rodziców w różnych konfiguracjach. Czy stu Nowych członków naszej społeczności.
Proszę powiedzieć, jak się pan czuje, a pana dziecko dzisiaj poszło pierwszy raz do szkoły.
Tak, to wyjątkowy dzień dla nas wszystkich, dla całej rodziny, ale przede wszystkim dla niego. E, nowe wyzwania, dużo emocji. No i mamy nadzieję, że tutaj szkoła pomoże e, w jego edukacji, w tym, aby czuł się też tutaj dobrze. My jako rodzice będziemy dokładać wszelkich starań, żeby dziecko mogło się dobrze rozwijać e, no, podczas tej już nowej, nowej drogi.
Ja, ja, jestem, ja jestem szczęśliwy tak naprawdę, bo za, zaczyna tak naprawdę nową drogę. Nową drogę, którą no, każdy z nas zaczynał, dlatego e, ważny dzień dla niego, to na pewno, jak i dla nas był.
Nowy rok szkolny to nowe wyzwania, cele i marzenia. Wszystkim uczniom życzymy, by ten czas był pełen pasji do nauki, odkrywania swoich talentów i budowania wartościowych relacji z nauczycielami, rówieśnikami i samymi sobą.
Dzisiaj ważna chwila dla miasta, dla mieszkańców, ponieważ panowie prezesi podpiszą umowę o dofinansowanie w zakresie jednego z priorytetów pana prezydenta. Dzisiaj mówimy o infrastrukturze wodnej, czyli o zapewnieniu bezpieczeństwa mieszkańców w zakresie dostaw wody.
Trzy niezwykle ważne dla województwa lubuskiego umowy, umowy inwestycyjne, które otwierają nam jako województwu ścieżkę do realizacji projektów dotyczących tego, co mamy najważniejsze, czyli wody, a więc zdrowa, zdrowia, bezpieczeństwa i jakości życia naszych mieszkańców.
dwudziestego dziewiątego sierpnia w Zielonogórskiej Palmiarni podpisano umowę, która otwiera drogę do kluczowych inwestycji w regionie. Zielonogórskie Wodociągi oraz Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej zawarli porozumienie o dofinansowaniu działań związanych z ochroną środowiska i modernizacją infrastruktury wodno-kanalizacyjnej.
Jest to przełomowy wniosek, ponieważ priorytet pana prezydenta to jest szeroko pojęta infrastruktura, nie tylko drogowa, o której dużo mówimy, ale też właśnie ta strategiczna, która w tym przypadku dotyczy zaopatrzenia naszych mieszkańców w wodę, bezpieczeństwo tego zaopatrzenia, przejścia w nowoczesne technologie, takie, które pozwalają na właśnie w taki sposób zarządzanie siecią, aby można było reagować od razu na ewentualne awarie, ale też przejście na niskoemisyjną gospodarkę, czyli budowa farmy fotowoltaicznej z magazynem energii, zdalne odczyty wodomierzy, co też jest jakby na dzień dzisiejszy tym kosztochłonnym dla spółki elementem, ponieważ dzisiaj muszą pracownicy chodzić, odczytywać, no często z mieszkańcami się gdzieś umawiać na te odczyty. Będzie to nowoczesne, ponad osiemnaście tysięcy nakładek na wodomierze. Tak więc poprawiamy całą infrastrukturę, jeżeli chodzi o zaopatrzenie mieszkańców w wodę. Jest to infrastruktura, tak jak powiedziałem, krytyczna i jej przebudowa jest priorytetowa dla pana prezydenta.
Ponad stumilionowa inwestycja w infrastrukturę, no pewne tak od dłuższego czasu chyba największa, jeśli chodzi o Zieloną Górę, właśnie umożliwi rozwój naszego miasta, na czym, nie ukrywam, mi, myślę wszystkim tutaj obecnym, bardzo zależy.
Nabór był bardzo trudny, nabór był bardzo rozległy, a jednak alokacja była bardzo mała, bo mówimy o sześciuset osiemdziesięciu milionach złotych dla całego kraju.
Czy tak, jeżeli chodzi o Zieloną Górę, to jest to bardzo duża kwota, bo to mamy sześćdziesiąt trzy miliony złotych, prawie sześćdziesiąt trzy miliony złotych samej dotacji z Unii Europejskiej. Biorąc pod uwagę, że cała alokacja to było tylko sześćset osiemdziesiąt milionów, no to mamy prawie jedną dziesiątą, tak to wspominał przewodniczący Rady, dla Zielonej Góry. Jest to świetny wynik, biorąc pod uwagę, że sto osiemdziesiąt jeden przedsiębiorstw z całego kraju startowało w konkursie tym feniksowym, sto pięćdziesiąt przeszło do ścisłego finału i tylko trzydzieści trzy dostały, więc tym bardziej gratuluję temu miastu, że uzyskało takie dofinansowanie. Ten projekt on był bardzo dobrze przygotowany, przede wszystkim tam jest renowacja całej sieci wodociągowej na odcinku szesnastu kilometrów. Jest to dosyć duże przedsięwzięcie, bo sobie zdajemy sprawę, że w wielu miastach są jeszcze i rury azbestowe, jak również żeliwne, więc w tym wypadku większość tej kwoty przy-, będzie przeznaczona na ten system. Ponadto zabezpieczenie miasta przed stratami wody, bo to jest gorą-, bolączka, która w tej chwili dotyka całą Europę. Jak wiemy, niestety Europa stepowieje, oszczędno, trzeba oszczędzać wodę, a niestety w takich instalacjach, gdzie wykorzystywane jest ciśnienie, powoduje rozszczelnienia tych instalacji. Dlatego też po prostu wykorzystanie nowych rozwiązań, choćby właśnie tych dek-, detektorów, które będą wyszukiwały tych, y, tra-, strat wody, choćby tych liczników nakładek, na, które będą też pokazywały, czy są jakieś zwiększone pobory, to też w tym wypadku pokazuje niebezpieczeństwo właśnie jakichś wycieków, a co powoduje zmniejszenie ilości awarii, a co za tym idzie obniżenie też kosztów użytkowania takich sieci i niższą cenę wody w kranie.
Z dumą możemy Państwu zakomunikować, że właśnie dzisiaj podpiszemy umowę na dofinansowanie na ponad sześćdziesiąt dwa miliony na działania związane z gospodarką, szeroko pojętą gospodarką wodociągową.
Zaczęło się już, bo tak naprawdę część z tych inwestycji już realizujemy, jesteśmy w trakcie, chociażby budowa magistrali między stacją w Zatoniu a Kiełpinem. Także te inwestycje staramy się realizować. Oczywiście nasze inwestycje, zwłaszcza związane z wymianą sieci wodociągowej czy budową wod- sieci wodociągowej, no są dosyć ingerujące, bo sieci są w osiach jezdni przeważnie i musimy w nią zaingerować. Natomiast będziemy starali się robić to w taki sposób, żeby jak najmniej uprzykrzyć mieszkańcom, aczkolwiek no, z pewnymi utrudnieniami będą mieszkańcy w tych rejonach, gdzie będą te inwestycje realizowane, będą musieli się mieszkańcy liczyć. Będziemy mieszkańców o tym powiadamia-, powiadamiali wcześniej. Będziemy też mieszkańców na każdym etapie powiadamiali, jeżeli będziemy robili jakieś inwestycje.
Cieszę się i mam nadzieję, że to nie jest ostatnia wizyta, bo jak dzisiaj słyszałem, również są złożone kolejne wnioski z miasta Zielona Góra i te wnioski mają szansę Sześć. Liczymy, panie prezesie, że niedługo znowu się spotkamy i będzie pan podpisywał umowy.
Dzięki zawartej umowie Zielona Góra zyska nowoczesne rozwiązania w zakresie gospodarki wodnej, co przełoży się na lepszą jakość życia mieszkańców i korzyści dla środowiska. pierwszego września to data, która na zawsze pozostanie w polskiej pamięci. W Zielonej Górze na Placu Bohaterów odbyły się uroczystości upamiętniające osiemdziesiątą szóstą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. W atmosferze zadumy oddano cześć tym, którzy walczyli i zginęli za ojczyznę.
Przede wszystkim jest to upamiętnienie heroizmu i bohaterów, którzy walczyli o Polskę, którzy pamiętają, bo są z nami również weterani, te tragiczne wydarzenia, które miały miejsce pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. To też jest tak naprawdę lekcja, że wolność nie jest dana raz na zawsze, musimy o nią dbać, pielęgnować i być silnym krajem jako Polska, przede wszystkim wspólnotowym, solidarnościowym. Dzisiaj upamiętniamy tragiczne wydarzenia, bo historia uczy, z historii wyciągamy wnioski, dlatego takie obchody w Zielonej Górze dzisiaj mają miejsce. To więc to jest dzień pamięci poległym, dzień heroizmu, dzień walki o Polskę.
W dniu dzisiejszym żołnierze czwartego Zielonogórskiego Pułku Przeciwlotniczego uczestniczyli w mszy świętej w, w Kościele Zbawiciela, e, celebrującej poległych osoby, które zginęły podczas drugiej wojny światowej. Jak również tutaj na placu reprezentowaliśmy wojskową asystę honorową z czwartego Zielonogórskiego Pułku celem uczczenia dzisiejszej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Należy zwrócić uwagę, że wraz z nami było bardzo dużo mieszkańców Zielonej Góry, i tych młodych, i tych troszeczkę starszych, także widzę, że e, mieszkańcy Zielonej Góry pamiętają o tym święcie, pamiętają o tej rocznicy, szczególnej rocznicy, gdzie zginęło tak wielu naszych rodaków.
Pamięć o bohaterach września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wciąż pozostaje żywa. Obchody były nie tylko hołdem dla poległych, ale też przypomnieniem, jak ważne jest pielęgnowanie historii i przekazywanie jej następnym pokoleniom.
Stańcie do apelu!
W dniach jedenastego i dwunastego września w Zielonej Górze odbyła się ogólnopolska konferencja naukowo-techniczna Zielona Góra i transport. Wydarzenie zgromadziło przedstawicieli środowisk naukowych, samorządowych oraz branży transportowej, którzy dyskutowali o wyzwaniach związanych z rozwojem nowoczesnych i dostępnych systemów komunikacyjnych w miastach.
Sama idea konferencji narodziła się właściwie w maju tego roku, kiedy w Warszawie organizowana była konferencja Miasto i Transport. Stwierdziliśmy, że w Zielonej Górze potrzebujemy czegoś podobnego, szczególnie że otrzymaliśmy dofinansowanie na największą właściwie inwestycję w naszym mieście, czyli rozbudowę inteligentnego systemu transportowego, która jest takim elementem projektu o poprawie efektywności w ogóle transportu miejskiego. I teraz chcieliśmy zebrać jak najwięcej osób ze świata nauki, osób, które mają do czynienia również z tak zwanym projektowaniem uniwersalnym, czyli dla wszystkich. I chcieliśmy dorwać również osoby, które mają jak najwięcej do czynienia z bezpieczeństwem ruchu drogowego. Te wszystkie elementy chcieliśmy ze sobą zebrać do tej konferencji po to, aby wzbogacić nasze materiały przetargowe, które posłużą nam właśnie do ogłoszenia przetargu na rozbudowę systemu sterowania ruchem. Dlatego uznaliśmy, że konferencja będzie takim fajnym miejscem, gdzie ci ludzie mogą przyjechać, porozmawiać, nie tylko na prelekcjach, ale również w kuluarach, poznać ich punkt widzenia, to co możemy zmienić jeszcze u siebie, bo my mamy system sterowania ruchem, ale chcemy go rozbudować, a w ramach tej rozbudowy planujemy przebudowę wielu skrzyżowań. I w ramach tych przebudów skrzyżowań chcielibyśmy przyjąć rozwiązania, które są funkcjonalne, bezpieczne i takie, które wszyscy ludzie, zarówno pełnosprawni, jak i niepełnosprawni, najlepiej będą przyswajać i będą to rozwiązania po prostu dla wszystkich.
Staram się jako architekt i jako osoba, która no, uczestniczy w kształtowaniu przestrzeni miasta, znajdować takie rozwiązania, które osobom ze szczególnymi potrzebami i generalnie wszystkim e, pomogą w dobrym funkcjonowaniu w mieście. Chodzi o to, żeby te różne rozwiązania, które wszystkim pozwalają się lepiej poruszać, lepiej żyć i wygodnie żyć, były kompleksowe, a nie sprowadzały się do jakichś takich punktowych, e, punktowych rozwiązań, czyli żeby to był e, cały system. Czyli na przykład fajnie, jak będzie dobrze rozwiązane jedno skrzyżowanie i drugie skrzyżowanie i przejścia dla pieszych, ale jeżeli chodnik pomiędzy jednym skrzyżowaniem a drugim będzie dziurawy, tak, i, i zastawiony jakimiś przeszkodami, no to to, to nie zagra, tak? Czyli to, to musi być takie duże systemowe rozwiązanie.
Komunikacja miała priorytety i aby jak najszybciej mieszkańcy mogli przemieszczać się z punktu A do punktu B. To też wpisuje się w politykę pana prezydenta dotyczącą wprowadzenia całkowicie darmowej komunikacji miejskiej. Oczywiście w całych tych elementach i przy projektach, ponieważ mówimy i o skrzyżowaniach, i o przejściach dla pieszych, jest cała infrastruktura dotyczy właśnie niechronionych uczestników ruchu, która również w ramach tego zadania będzie projektowana i też właśnie na tej konferencji będą omawiane, wypracowywane standardy, aby jak najlepiej ta infrastruktura została dostosowana do tych niechronionych uczestników ruchu.
Szanowni Państwo, stawiamy na rozwiązania innowacyjne, nowoczesne. Chcę, żeby Zielona Góra była liderem w rozwiązaniach komunikacyjnych. Kandydując na prezydenta miasta, śmiało taką deklarację złożyłem, aby komunikacja miejska była wyjątkowa, najlepsza w Polsce, ale też docelowo była też komunikacją darmową. To jest projekt, który obejmuje i budowę farm fotowoltaicznych, i budowę magazynów energii oraz głębokie zmiany w infrastrukturze drogowej, przebudowa rond, inteligentne sterowanie ruchem. Wierzę w to, że Państwa dyskusje, Państwa rozmowy pozwolą nam wyciągnąć wnioski, te rekomendacje, które będziemy mogli w rzeczywisty sposób wbudować w infrastrukturę i potencjalnie najlepiej wykorzystać te pieniądze.
W ramach drugiego dnia konferencji zorganizowano wycieczkę techniczną na poligon badawczy. Uczestnicy mieli możliwość bezpośredniego zapoznania się z barierami, z jakimi na co dzień w przestrzeni miejskiej spotykają się osoby z niepełnosprawnościami. Tego rodzaju działania służą lepszemu zrozumieniu potrzeb różnych grup użytkowników oraz wspierają projektowanie bardziej dostępnej infrastruktury miejskiej. osiemdziesiąt lat historii, tysiące pacjentów i nieustanny rozwój. Szpital Uniwersytecki w Zielonej Górze obchodził swój jubileusz. Uroczystość odbyła się w wyjątkowej oprawie. W Filharmonii Zielonogórskiej z udziałem lekarzy, pracowników, studentów i zaproszonych gości.
Będziemy podsumowywać osiemdziesiąt lat, ostatnie dziesięć lat. Będziemy mówić o ludziach, którzy tworzą szpital, lekarzach, pielęgniarkach, ratownikach, personelowi pomocniczemu. Wszyscy dokładają swoją cegiełkę do tego, żeby pacjenci czuli się tutaj dobrze, uzyskali jak najwyższy poziom świadczeń. Cieszę się, że od kilku lat szpital jest szpitalem uniwersyteckim, że powstał Wydział Lekarski, Wydział Lekarski, który wypuścił już ponad trzystu lekarzy. Część z nich znalazła zatrudnienie w naszym szpitalu, co redukuje deficyty kadrowe. Będziemy mówić o tym, co nam udało się wybudować, co, w co udało się szpital wyposażyć. Przypomnę, bardzo wiele sprzętu do robotyki, którą rozwijamy włącznie. No, czekamy na ważne wydarzenia związane z konkursami. Rozstrzygnięty został informatyczny. Ponad dwanaście milionów będziemy w najbliższym czasie mieli na informatyzację szpitala. To konkurs ministerialny. Czekamy na drugi ważny albo najważniejszy, czyli Lubuskie Centrum Onkologii. Chcielibyśmy cztery kliniki wybudować, wyposażyć i zrobić je na najwyższym światowym poziomie.
Przede wszystkim to wyjątkowy moment dla miasta Zielona Góra i dla samego szpitala. osiemdziesiąt lat działalności, rozwoju.
Przede wszystkim wrażliwości, empatii, pomocy mieszkańcom miasta. I moją rolą dzisiaj jest przede wszystkim skierować słowa do pracowników, do lekarzy, do pielęgniarek, do wolontariuszy, do salowych za tą empatię, wrażliwość i pomoc, która jest w szpitalu. To jest serce medyczne miasta Zielona Góra. Zielona Góra, miasto, ja osobiście również wspieram szpital, jeśli chodzi o dofinansowanie, remonty, ale to jest okoliczność wyjątkowa. osiemdziesiąt lat historii, tak naprawdę też historii miasta.
No, trudno sobie wyobrazić uczelnię, która kształci na kierunku lekarskim, ale nie tylko, na innych kierunkach medycznych, bez szpitala uniwersyteckiego klinicznego, gdzie podstawowe zajęcia praktyczne odbywają wszyscy studenci. Kiedy dziesięć lat temu powoływaliśmy kierunek lekarski, można było zaobserwować bardzo szybki rozwój również szpitala. To nie tylko jeżeli chodzi o wyposażenie, ale również o kadrę, która w znaczący sposób wzmocniła kształcenie lekarzy, pielęgniarek, ratowników me- medycznych. No, jak do tej pory, w tym roku obchodzimy, tak jak mówiłem, dziesięciolecie, wypuściliśmy, mówiąc kolokwialnie, już ponad kilkuset lekarzy, ponad trzystu co najmniej lekarzy, kilkaset pielęgniarek i ratowników medycznych i mam nadzieję, że większość z nich zasili szeregi kadry naszego regionu.
To nie tylko święto placówki, ale przede wszystkim ludzi, którzy ją tworzą, z pasją, zaangażowaniem i troską o drugiego człowieka. osiemdziesiąt lat za nami, ale przyszłość dopiero się zaczyna.
Czas na ekologię w Zielonej Górze. W sobotę dwudziestego siódmego września Dolina Gęśnika zamieniła się w centrum ekologicznych atrakcji. Piknik w ramach akcji Czyste Zielone Miasta połączył rozrywkę z działaniami na rzecz środowiska.
Jest to piknik ekologiczny Czyste Zielone Miasta. Miasto wraz ze Stowarzyszeniem Lepsza Polska organizuje go w naszej pięknej Dolinie Gęśnika. Cały projekt dotyczy działania, dotyczy edukacji ekologicznej, dotyczy integracji mieszkańców. Na pikniku mamy bardzo wiele atrakcji, na przykład z warsztatami upcyklingu, są to różnego rodzaju gry i zabawy edukacyjne, są quizy ekologiczne, możemy też pooglądać pokaz kulinarny. Będzie dzisiaj gotowana przepyszna jesienna dyniowa zupa. Będą też akcje związane ze sprzątaniem terenów zielonych, ale też nasadzenia nowych krzewów. Akcja jest na całą Polskę. Z tego co wiem, Stowarzyszenie Lepsza Polska organizowało je już kilkadziesiąt razy. My jesteśmy kolejnym miastem, które odwiedzają.
Przede wszystkim to jest promocja wydarzeń ekologicznych. Mamy pierwszą zieloną masę rowerową w mieście Zielona Góra. Promujemy przede wszystkim zdrowy tryb życia, kontakty międzyludzkie, pikniki rodzinne, ale też promujemy przede wszystkim działania inwestycyjne w komunikację naszą miejską, publiczną, autobusową, czyli coraz więcej autobusów elektrycznych, coraz więcej linii autobusowych. Chcemy inwestować w farmy fotowoltaiczne, to będziemy robić. Chcemy inwestować w banki energii, żeby komunikacja była darmowa.
Ponadto informujemy mieszkańców i chwalimy się, bo termomodernizujemy szkoły, mniejsze koszty eksploatacji, ale co najważniejsze fotowoltaika. Korzystamy z energii ze słońca. To więc to jest miejsce spotkań, to jest miejsce rozmów, to jest miejsce, które tworzy klimat miasta Zielona Góra.
Sprawdziliśmy również, co o wydarzeniu sądzili jego uczestnicy.
Czy to jest ważne, żeby szerzyć wiedzę o ekologii i dbaniu o naszą planetę?
No przede wszystkim, no teraz oni muszą się tego uczyć, muszą. Jak my ich tego nie nauczymy, to ich nikt nie nauczy.
Zresztą no, sami widzimy, tak, że tych śmieci jest coraz więcej. E, także ja tu swoje dziecko też uczulam o, o segregację i tak dalej. Jakby nie patrzeć, planetę mamy jedną, tak? A widać, że tych śmieci jest coraz więcej, nie? Także trzeba uczyć od dziecka.
Czego się nauczyłaś na tym pikniku? O ekologii.
Że warto zawsze sprzątać po sobie wszystkie śmieci i być zawsze szczęśliwym i słonecznym.
Przyszliśmy zobaczyć, jak fajnie można spędzić czas w taką piękną pogodę, ale tak naprawdę też zobaczyć, jak w tematyce ekologii, dbania o środowisko można wiele rzeczy kreatywnych zrobić, bo te wszystkie stoiska, które tutaj, się, tutaj są, pokazują, w jaki sposób można promować tą kwestię ekologiczną.
Dlaczego warto dbać o naszą planetę?
Bo jest to dobro, którego się nie da wymienić. Musimy pamiętać o tym, że to, co robimy dziś, będzie miało swoje skutki dla, o, dla dzieci, dla ich dzieci. Nie ma planu B na naszą planetę, więc to my musimy teraz już pilnować, żeby już nie szkodzić, a tak naprawdę pomagać odbudowywać to, co niestety zostało też zniszczone.
To była wyjątkowa okazja, by wspólnie zadbać o naturę i spędzić czas w aktywny sposób. Organizatorzy zachęcają mieszkańców, by uczyć się ekologii w praktyce i na co dzień dbać o naszą planetę.
Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie na uroczystości powołania Rady Kultury przy prezydencie miasta Zielona Góra.
W Zielonej Górze odbyła się uroczystość powołania Rady Kultury, nowego ciała doradczego przy prezydencie miasta. Do gremium weszli przedstawiciele różnych dziedzin sztuki, instytucji kultury oraz środowisk twórczych. Ich zadaniem będzie wspieranie rozwoju kulturalnego miasta i współtworzenie strategii kulturalnej na kolejne lata.
Ogromne, fundamentalne i ważne to przede wszystkim krok nie tylko w kwestii wspierania kultury, gdzie to już robimy od początku kadencji, ale też przede wszystkim pokazanie, jaki kultura ma wpływ na rozwój miasta, na inwestycje, na przede wszystkim porozumienie między mieszkańcami, na kreatywność, na tworzenie fajnej działalności mm, społecznej. Forum Kultury, ta Rada Kultury to przede wszystkim eksperci, to pasjonaci, to ludzie kochający miasto, To osoby mające szereg pomysłów i te pomysły dzisiaj należy wprowadzić w życie. Mieliśmy przede wszystkim spotkania już wcześniej, jeśli chodzi o rozwój i strategię rozwoju kultury, współpraca z uniwersytetem. Była prowadzona diagnoza założeń, jeśli chodzi o rozwój kultury w mieście. Mamy przygotowany kongres kultury w mieście Zielona Góra. To więc um, uważam, że Rada to przede wszystkim ciało doradcze, eksperckie, w których głos będę się wsłuchiwał.
A są jakieś konkretne zadania y, Rady, które pan chciałby, żeby ona pełniła?
Dajmy przede wszystkim, aby to wybrzmiało od samych ekspertów i od członków Rady. Ta diagnoza jest pogłębiona, ona jest opracowana. Cele to przede wszystkim promocja wydarzeń, to promocja młodych artystów, to przede wszystkim promocja zdolnej młodzieży, to pokazanie miasta w innym kontekście, szerszym, bo tego nigdy wcześniej nie było. To też przede wszystkim inwestycje, rewitalizacja, czyli biuro wystaw artystycznych. Mówimy też o przebudowie deptaka, to też kultura, miejsce, gdzie można prezentować wydarzenia. To szereg działań, tak jak powiedziałem, od społecznych, inwestycyjnych, ale przede wszystkim też działań, które społecznie połączą tę inicjatywę, aby ona pracowała dla miasta Zielona Góra.
Od dwóch i pół roku staram się robić rzeczy, które do kultury należą, tak? Czyli organizować wydarzenia, organizować przedstawienia. Moim zdaniem Rada Kultury ma nie wspierać prezydenta, ma wspierać mieszkańców w dostępie do kultury, w możliwościach, w rozwoju, w tym, co jest tak naprawdę najistotniejsze, w dobrostanie miasta, czyli rozwoju kulturalnym tegoż środowiska. No dzisiaj mamy dość skomplikowane czasy i te czasy powinniśmy w jakiś tam sposób wspierać i rozwijać i pokazywać, że są nowe możliwości. Dzisiaj głównym, najgłówniejszym problemem jest dostęp do kultury. Nie oferta, bo ona jest i ona istnieje, tylko dostęp. Mamy dość skomplikowany socjologicznie problem po, polegający na tym, że po pandemii stwierdziliśmy, że nie musimy wychodzić, więc potrzeba odważnych projektów, potrzeba koła zamachowego, potrzeba tego, co tak naprawdę tą kulturę będzie mocno i silnie wspierać.
Rada Kultury ma wspierać rozwój życia kulturalnego w Zielonej Górze i być forum współpracy z lokalnym środowiskiem twórczym.